W głębiach ludzkiej duszy, tam gdzie spotykają się świadomość i nieświadomość, miłość objawia się nie przez głośne deklaracje, ale przez ciche gesty. Gesty wyrastają z najbardziej autentycznej części naszej psyche. Carl Jung nauczał, że spotkanie dwóch osobowości jest jak kontakt substancji chemicznych. Jeśli następuje reakcja, obie ulegają przemianie. W tej alchemii codzienności mężczyzna objawia głębię uczuć, często nieświadomie. Jest kierowany archetypami miłości zapisanymi w nieświadomości zbiorowej. Prawdziwa miłość nie krzyczy, ona szepcze językiem symboli. Pierwszym znakiem głębokiego uczucia jest sposób, w jaki mężczyzna słucha. Nie chodzi o zwykłe słyszenie, lecz o pełną obecność. Gdy odkłada wszystko, patrzy ci w oczy i słucha tego, co niewypowiedziane, objawia prawdziwą uważność. Jung mówił, że najważniejsze jest słyszeć to, czego nie powiedziano. Mężczyzna zakochany słucha emocji ukrytych w ciszy. W jego oczach widać skupienie, w którym znika cały świat poza wami. To nie jest performans, lecz potrzeba duszy, by zbliżyć się do twojej. Poznanie własnego mroku pozwala przyjąć mrok innych. Mężczyzna, który słucha bez oceniania, daje przestrzeń twojej pełni, światłom i cieniom, ponieważ odważył się spojrzeć w głąb siebie. Drugim gestem jest to, jak integruje cię ze swoim światem. Spotkanie z sobą bywa trudne, a on otwiera przed tobą drzwi swojej psyche. Dzieli się marzeniami, lękami, wspomnieniami i przyszłością. Nie mówi ja, ale my. To integracja animy z twoją obecnością. Gdy opowiada o planach, spontanicznie używa liczby mnogiej. Jego marzenia zaczynają obejmować twoje potrzeby i pragnienia. Nie tylko toleruje twoje różnice, fascynuje się nimi, bo widzi w nich odbicie własnych ukrytych aspektów. Trzecim gestem jest jego stosunek do twojej niezależności. Prawdziwa bliskość rodzi się z wolności, a nie zależności. Wspiera twoją samotność, pasję i ciszę. Nie czuje się zagrożony twoją przestrzenią, bo miłość nie jest więzieniem. Zachęca cię do marzeń. Pamięta o twoich pasjach i ufa procesowi waszej wspólnej podróży. Czwarty gest to sposób, w jaki prezentuje cię światu. Nie ukrywa cię. Jest dumny, że jesteś częścią jego życia. Opowiada o tobie nie po to, by się chwalić, ale ponieważ naturalnie wchodzisz w jego opowieść o życiu. Pokazuje ci także swoje trudniejsze strony, bo nie chce budować fasady, lecz relację opartą na prawdzie. A teraz przerwa. Jeśli te słowa rezonują z tobą, zostaw subskrypcję i napisz w komentarzu, co najbardziej cię poruszyło. Piąty gest dotyczy tego, jak reaguje na twoje trudności. Nie ucieka od twojego bólu, ale po prostu jest przy tobie. Siedzi z tobą w ciemności, trzymając cię za rękę. To miłość, która obejmuje całość doświadczenia. Gdy jesteś chora, przejmuje obowiązki. Gdy cierpisz, słucha bez oceniania i przypomina ci o twojej wartości. Pomaga transformować cierpienie poprzez obecność, nie odbierając ci siły nadmierną opieką. Szósty gest to małe akty troski, intuicyjne i subtelne.
Widzi cię w sposób głębszy niż słowa. Przynosi herbatę, ścisza muzykę, zaprasza na spacer. To wynik dostrojenia do twojej wewnętrznej melodii. Twoja radość staje się jego radością, twój spokój jego spokojem. To uczestnicząca mistyka. Siódmy znak to włączenie cię do procesu indywiduacji. Dzieli się snami, refleksjami, duchowością. Prosi o twoją opinię, bo twoja perspektywa wzbogaca jego drogę. Pragnie transformacji, którą niesie relacja. Przyjmuje krytykę z otwartością i staje się lepszą wersją siebie, nie dla ciebie, lecz dzięki tobie. Ósmy gest dotyczy fizycznej bliskości. Jego ciało mówi językiem duszy, delikatnie, spontanicznie i prawdziwie. Dotyk łączy siłę z czułością, pożądanie z szacunkiem. Jest to najczystszy język miłości nieświadomej. Dziewiąty znak to sposób, w jaki mówi o przyszłości. Naturalnie widzi cię w każdym swoim planie. Myśli o podróżach, domu, karierze. I zawsze jesteś tam obecna, organicznie wpisana w jego wizję. To nie obietnice, ale spontaniczna prawda jego serca. Nie widzi przyszłości bez ciebie. Dziesiąty gest to praca nad sobą. Nie udaje, że jest idealny, konfrontuje swój cień, by go nie projektować na ciebie. Gdy się złości, szuka źródła emocji. Gdy popełnia błąd, bierze odpowiedzialność, a nie ucieka w obronę. Przechodzi przez własne piekło, by nie obciążać nim relacji. To miłość dojrzewająca w świadomości. To właśnie w tych dziesięciu gestach objawia się mężczyzna naprawdę zakochany, gotów kochać całą duszą.